Na okładce najnowszego tygodnika Do Rzeczy jestem, jak pewnie Państwo zauważyli, ja, głośna i skandaliczna historia, która przydarzyła mi się na brytyjskim lotnisku, jest jednak tylko pretekstem do powiedzenia o czymś dużo ważniejszym. To, co dotyczy mnie osobiście, no z tym sobie poradzę. Natomiast tak naprawdę nie chodzi tu o odmowę wstępu do Wielkiej Brytanii i paskudne potraktowanie mojej najbliższej rodziny, bo jechałem tam absolutnie w prywatnych celach i zaledwie zresztą na dwa dni. Natomiast chodzi o zniesławienie. Chodzi o zniesławienie, którego dopuściły się czynniki oficjalne brytyjskie i które, jak obawiam się, może stać się regułą, jeżeli nie zdołamy tego zatrzymać. Jeśli brytyjski Home Office dostanie na przykład listę niesławnej pamięci Simona Mola, który kiedyś przygotował jako antyfaszysta roku dla organizacji antyfaszystowskich e, polskie, listę polskich symboli faszystowskich i wrzucił na nią między innymi kotwicę Polski walczącej, to niedługo może się okazać, że każdy, kto ma zdjęcie w koszulce z patriotycznymi emblematami albo był na Marszu Niepodległości, może zostać potraktowany równie paskudnie jak ja. Opisuję całą sytuację, jak wyglądał mechanizm zniesławienia. Trochę sekunduje mi w tym Piotr Semka, wyjaśniając, jak takie rzeczy robione są przez polską lewicę, która tu przegrywając próbuje zemścić się, obsmarowując swoich wrogów przed szerokim światem. A do tego Tomasz Rowiński przedstawia sylwetkę bardzo niejednoznaczną, delikatnie mówiąc, posłanki Rupy Haque z podlondyńskiego Ealing, która była inspiratorem tej akcji i wydaje się niezwykle dumna z faktu, że zdołała moje córki i żonę nastraszyć na lotnisku. Paweł Lisicki też pisze o tej sprawie we wstępniaku, a ponieważ tak się przypadkiem składa, że akurat zbiegło się to w czasie z wydaniem mojej nowej książki, więc znajdziecie tam też Państwo fragment tej najnowszej książki Kobalt, krew i dwutlenek węgla. Myślę, że fragment dość reprezentatywny, ale naprawdę przypadek, ten fragment miał być wydrukowany już dużo wcześniej, zanim do całej sytuacji doszło. To znaczy już dużo wcześniej był zaplanowany do wydrukowania właśnie w tym numerze. Ale oczywiście nie tylko Ziemkiewiczem do rzeczy stoi <laughs> w tym tygodniu.
Maciej Pieczyński pisze o gorącej sytuacji na polskiej granicy i perspektywach niestety raczej wskazujących na dalszą eskalację agresji ze strony Łukaszenki i jego piątej kolumny tu w Polsce nazywanej czasami jeszcze polityczną opozycją. Kamila Baranowska o Donaldzie Tusku właśnie w tym kontekście. Polecam też tekst Łukasza Warzechy, który pokazuje, jak w praktyce rzecz biorąc Australijczycy zrezygnowali ze swoich praw obywatelskich i przerażeni histerią wokół koronawirusa pozwolili zaprowadzić sobie swego rodzaju totalitaryzm. To, co tam się wyrabia, opisuje dość dokładnie Łukasz Warzecha. Nie tylko Australia ważna jest w dziale zagranicznym. Polecam też tekst Olivera Bolta o Francji. Francja zapowiada wręcz wyjście z NATO po tym, jak została wykołowana przez Anglików, Amerykanów i Australijczyków na grube miliony, które miały być z kontraktu na dostawę łodzi podwodnych. Francja też coraz liczniejszymi ustami swych przedstawicieli dystansuje się coraz bardziej od Unii Europejskiej i właściwie zapowiadają liczący się kandydaci w wyścigu prezydenckim, że coś w rodzaju French Exitu, czy jak to nazwać, jak najbardziej jest bliskie ich sercu, a w każdym razie, że Francja musi odzyskać kontrolę nad politykami, które próbuje wykraść jej Unia Europejska. Chyba już wystarczająco długo mówię, nie powiedziałem o wszystkim, co jest warte czytania w tym numerze, więc musicie Państwo ten numer sobie kupić w e-prenumeracie, albo najlepiej w prenumeracie elektronicznej redakcyjnej, albo w kiosku i przeczytać. Zachęcam serdecznie.